Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Lethal Company. Owszem, yy, powiem tak, dzisiejsza sesja będzie składać się z dwóch odcinków. Pierwszy dzisiaj, drugi pojutrze chyba. Owszem. No i co się tu będzie działo? W pierwszym odcineczku Bryżyje W S powiem już, że będzie dosyć ciekawie, bo polecimy na drogą planetę o nazwie Tytan, za którą chyba trzeba, z tego co kojarzę, zapłacić aż siedemset dolarków, ale za to się trafiają fajne rzeczy. A oprócz fajnych rzeczy trafiają się i fajne potworki. Także już mogę powiedzieć, że będzie ciekawie. Także tego chyba nie ma co tu więcej przedłużać, musicie sami na własne oczy zobaczyć. Także zapraszam do oglądanka.
O, jest!
Co ja robię?
Ty, pa!
Co ja robię?
Pa, pa, pojawił się, pojawił się.
Dobra, wyciszcie się na D C.
A spierdalaj. A spierdalaj.
Co to za słownictwo? Proszę, proszę mi tutaj ładnie przeprosić.
Kutafonie.
<laughs> Ty, a gdzie są te?
Lądujemy.
A na czym my będziemy spać?
Jak jutro do mnie nie zadzwonią z pracy, to będzie mi smutno.
To dzwonią. Nie płacz, pajączku. Wszystko będzie dobrze.
Panowie, lądujemy. Idziemy, podróż w jedną stronę. Autistik, bierz łopatę.
Nie.
O, później Łokidogi może na I A B D wam mówił co, gdzie, jak. <clears throat> A no tak nie słyszał.
Co zaś?
O, ożyło.
Nie ma czasu na opierdzielanie się, idziemy.
A weź się na Discordzie.
To jest przejebanie. Chłop co moonwalkuje.
Co to?
Co zaś? O, lądowanie, szybko, idziemy. Znajome miejsce.
Co to jest? A, ten ty...
To jest Tytan. Szybko! Ku podróży!
Cycan.
Tu gówno widać.
Cycan.
Dyden? O, muzyka z Minecrafta się odpaliła.
<laughs> Coś czuję, że szybko zginiemy, ale może być warto.
Bo Tytan to ta droga planeta.
No, siedemset płaciłem za nią. A jak nie, to mi oddajesz. Tu jest wejście. Czekaj na... No idzie ten ciul. O, idzie.
Jedę, jedę.
Chodź, wchodzimy.
Aut- Autistic gdzie?
Szykuj się na rzeź.
O, tu podobno gorsze potworki, ta?
Tak. <laughs> Schizofrenia na przykład. To jest dopiero potwór.
A co on robi?
A zobaczysz, jak spotkasz.
Wolałbym nie.
A na pewno go spotkasz.
Na pewno.
Na pewno.
O!
Znalazłem kubek.
To ja, gdzie jest... Gdzie jest autistic?
Co chcesz? Co chcesz?
Jest w chuj sprzętu, chodź. Tu w rogu, masz latarkę, mamy latarkę.
O! Suszarka. Pasta do zębów.
A ja mam nieskończoną latarkę.
O, to fajnie.
Czytaj lampkę. No zostaw to.
Co, zesrasz się?
Zostaw tą broń. Idziemy wypierdol na zewnątrz, niepotrzebna ci.
Ja to pozanoszę, bo zaraz pewnie zginiemy. A ciekawe gdzie autistik.
Dobra, zostań tu.
No.
Możesz nosić. Jak nie zginiesz, to będzie dobrze.
No. Tak. O. Tu autistik nosi złom. Spoko. Oby nic tu nie było i nie zjadło na do widzenia, dzień dobry. Bo by było niefajnie. Coś ktoś spotkał, jakiś robaczek?
Ej, jesteś na statku, to otwórz drzwi. Już ci mówię jakie.
A.
Weź otwórz drzwi.
Ry cztery?
No.
Już. O! Autistik z jakimś gównem do czynienia. Chyba jest w jakiejś dupie. Może tego nie przetrwać. Dziwne, jakby nie żył. O! Enzo do niego idzie. Ciekawe, czy go słyszy. Zobaczę, jak to się skończy. O! Enzo go nie... A, dobra, autistik był. O! Przeżyli. Niesamowite. Udało im się cudem. Żyjecie?
A weź teraz wróć.
Co, co tam było?
Panie, to jeszcze nie koniec. Ej, teleporter będzie trzeba kupić. Bo teleporter sprawia, że w randomowe miejsce w środku się respisz.
Super.
Uniwersum.
Dobra, znosimy to.
Jakieś drogie rzeczy to muszą być.
Panie, lampa jest droga.
Obraz, kurde, suszarka.
Łapcie mnie!
A G D.
Suszarka.
No druga suszarka widzę, autistik ma.
Spadłem z samej góry i nie, nie umarłem.
To ja też skaczę.
Ty, może ty... Tu może nie ma fall damage.
Nie no jest, jest, jest.
Żyję. Żyję. O kurwa, pies jest. Cicho, zamknąć mordy.
Shit!
Jeszcze coś tu tupie. Zamykaj, zamykaj.
O nie! Dziewczynka! Ej, ja już jestem dętka. Ja już jestem dętka.
O kurwa.
Trzymaj latarkę, pomści mnie! Żyje?
Autistik jeszcze na, na <laughs> zewnątrz.
Leć. On tam żyje?
No żyje, żyje, tylko...
Żyje!
Ja pierdolę.
Autistic? Jesteś tam? O, już po nim. Starbuj. Już po...
Odpalaj, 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 odpalaj!
Leć! Leć!
Lecę, lecę.
O kurwa!
O kurwa!
Na dachu jestem, nie? Patrz.
Autistic, żyjesz! Zdzicha zabrało!
Żyję.
Zdzicha zabrało!
Na dachu byłem. Nie musieliście mnie otwierać.
Zdzicha zabrało! Ej, ja miałem schizofrenię. A ty wiesz, co to jest schizofrenia?
No.
Ty, ale jaki zarobek, widziałeś?
Ja jebę, akurat na mnie się rzuciło. No sześćset, a i tak mogliśmy więcej z ten...
Hmm. Nie, weź teraz zeprzyj kasę na to.
O, gacie... Gacie pełne.
Dobra, przynajmniej mam latarkę. To lądujemy jeszcze raz na Tytanie, bo możemy.
Nie wiem, nie wiem.
A ja, ty, ej, kto, kto ma latarkę oprócz mnie?
Ja, ale mogę dać autistikowi. Halo, halo? Masz autistik latarkę.
No. trzydzieści jeden przedmiotów wartości
Latarka, ej, autistik.
Autistic, masz latarkę?
trzech tysięcy.
Jak nie, to weź po prostu tą lampkę i tyle.
Tu.
Weź lampkę i lecimy z koksem. Ty, ale bez kitu, znajome miejsce.
Ja tu zostanę, żeby pilnować.
O kurwa, ej, słyszę giganta. Nie, to jest foki.
No.
Nie, dobrze, dobrze.
O!
Aaaa! Bot, umieram.
No to fajnie, on nie żyje. O gówno dziś walone w dupę.
Spoiler, za to jest pies i gigant.
Startować?
Eee. <laughs>
<laughs> O, niezły łup. Dobre, dobre. O, nie sądziłem, że ci się coś uda zgarnąć. Dobre i to.
Trafiła się ta głupia mapa książkowa taka i <laughs> nie chciałem się zgubić.
Okej. A jak wygląda ten, ta schizofrenia, czy co to to jest?
Nie wiem.
Mianowicie schizofrenia wygląda jak mała dziewczynka.
I co robi?
<laughs> A to jak...
A, to jest prosta dziewczynka.
Jak,
Jak ona cię złapie, to już umierasz.
jak ją spotkasz, to się dowiesz. No, jak cię złapie, to ci głowa eksploduje.
I ona wychodzi poza mapę też, nie?
It's...
Mm.
Więc nieważne, czy w środku, czy na zewnątrz.
Ona w statku może cię dorwać. W statku może cię nawet dorwać.
Aha.
Co, jeszcze raz tytan?
A co jak mnie dorwie na statku? <laughs>
Nie, jak wejdziesz do środka, to wtedy się pojawi przy tobie, że tak powiem. Wejdziesz do statku, wejdziesz do środka, to już masz przepierdolone.
Aha.
A tak to może być bezpieczne. Ja widziałem, że tu czuwałeś <laughs> całą kurwa. Cały czas tu tutaj czuwał i nic nie ruszał się, siedział cichutko.
No za duże ryzyko, bo wystarczy, żebym podszedł z ciekawości, a wiem, jak to się kończy.
Dobra, ląduj.
Pójdę siku.
Ja bi...
Pójdę siku, pójdę siku.
Dobra. Weźcie to pochowajcie i lądujemy. Zdzichu zostanie ewentualnie na statku, będzie pilnował stafu.
Tak. Dziwne, że bez...
No zostaw tą suszarkę. Ja wiem, że chcesz sobie wysuszyć włosy, ale zostaw to.
Dziwne, że... Dziwne, że bez prądu działa. <laughs> Na prąd.
Dobra, lądujemy. Odstawiać to. Autistic, naładuj latarkę i lądujemy. Jeszcze raz na pytanie, może przeżyjemy.
I suszarkę.
Ląduję. Autistic, będziesz mi oświetlał teren. Słyszysz?
Ja mam.
Tylko przeżyjcie.
Autistic. Będziesz mi teren doświetlał, bo ty masz latarkę chyba, nie? Dobra, idziemy, chodź. Wierzysz w cuda?
Dobra, zobaczmy, jak sobie radzę. O, jak romantycznie.
Tam jeszcze jest ten, ko...
Autyst... Autystyk żyje?
Ko autist... Ta, ta, ko autistika jest ten jeszcze. On koło swojego wyjścia zostawia jakieś graty, możesz mu zabrać.
Zabiorę. Ale póki co tego kurwa nie sprzedajemy, bo ja muszę coś sprawdzić. Bo to można w, podobno włożyć w pewien statek inny.
No ko.
Ale wiesz, trzeba to sprawdzić.
No, no. Koj, koj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam ten autistik y, Enzo poszedł. Telefon.
Telefon.
Fajnie. Tam poszedł ci rzeczy zabrać, ale nie wiem, czy przeżyje. Ale itemków. Już Enzo jeszcze idzie. Możliwe, że wszystko ma.
Uuu!
Wszystko masz?
Czekaj, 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 czekaj.
No weź startuj. Ile na kompanię?
Czekaj. Czekaj.
Jeszcze dwadzieścia przedmiotów wartych dwa tysiące tam jest.
A ja tu pierdzielę.
Nie! Można było, jeju.
Tą żarówkę trzeba przetestować. Czy można ją wsadzić do innego statku?
No dobra. Ale autistik był chętny, żeby iść, było trzeba poczekać.
Zostaw tą żarówkę, Autistic. Pójdzie się następnym razem. Patrz, ile kłoty mamy. Ile zarobiliśmy. Jeszcze wrócimy na Tytana. Na spokojnie. Weź żyć tam. Wpisuj tam w komputerze kompany i ląduj. Daj mi.
Co my pany?
Autistic, daj mi tą żarówkę.
The company is buying sto procent C confirm.
I ląduj.
Route Utopia Company Building, please enjoy your flight.
Ale zanim pójdziemy to sprzedać, to chodźcie ze mną.
Dobra.
Hmm?
<laughs>
Chodźcie tu ze mną, kamraci.
Na dole. A co jak coś...
Otwórz mnie to. Otwórz mnie to.
Tylko użyj drabinki.
I patrz, tam widzisz? Jest taka kurwa, taki dildos, taki pocisk. Widzisz to? No trzeba się dostać.
Może?
Jak to Tytan? Ta łódź podwodna śmieszna.
No. A tam idzie włożyć chyba te baterie dwie. Takie, co ja mam teraz w ręce.
A to dwie trzeba.
No. Da się? E, oszukane, nie da się.
Tu. Pendrive'a potrzebny.
No, jak widać, tu ewidentnie miejsce na te dwie baterie, nie da się włożyć. Ale oszukane. No.
No ewidentnie jest miejsce na te dwie baterie, widzicie?
No. O, o.
Ym, to się zdupił na dół.
Ja, ja prawie <laughs> spadłem. Ale...
Ty już chyba nie żyjesz.
Nie, nie, tam jest ten. Może jakoś przejdę.
Dobra, wracamy z tym.
Zobaczę.
Trzeba to sprzedać w pizdu.
No, spróbujcie sprzedać. Ja w sumie nie wiem, czy wrócę, ale spróbuję.
Szukaj kład.
E.
Co? No nic, ryzyk fizyk.
Nie, czekaj.
No co?
Nie szkaż. W internecie nic nie pisze o tym, tym.
O czym?
O tym stateczku.
Aha. Może to kiedyś będzie dopiero.
Może.
Spróbuję doskoczyć, a jak nie, to trudno chyba, nie?
E.
Co?
Próbuj skoczyć na te tutaj, te niżej. Wtedy z tych niżej przeskoczysz na tą żółtą, spróbujesz.
To, co jest pod wodą?
No, tak się wynurzaj i zanurzaj.
Kurde, nie wiem, czy trafię. Spró- o, chociaż wiem jak. Na to płaskie, co tu jest. Próbuję przeżyć.
<laughs>
<laughs> Jeszcze się śmieję.
E. Chyba nie podziałało.
Oho. Zmarnowane.
Wszystko sprzedajesz?
No. Panie, teleportery kupimy, będziemy mogli się tepać. Szybciej będzie.
Ja bym zostawił coś na następną tą, żeby się nie martwić o to.
No to zostaw to. To zostaw to. Też to. Zdzichu żyje czy nie?
<laughs> Powiedzmy.
Mm, nie wiem jak wy, ale ja startuję. Pierdzielę to. Kupi kupiłem teleportery.
Ach. Widzę, widzę. A ja dotknę.
Już wiem, jak one działają. Ten lewy cię tepa do środka, a ten prawy cię tepa z środka.
<gasps> Piżama za dziewięćset to jest.
I, a jak to ten tepnąć? Czyli który tep?
No po prostu klikasz, klikasz w guzik i tyle. Odpala się teleport, ja wchodzę na przykład i mnie tepa do środka budynku.
<laughs> Prysznic kupił.
<laughs> Nie, zajebiście.
<laughs> Obrócilibyście może. <laughs> Ach, nice.
<laughs> Pod prysznic.
Eee, e, kupuję walkie-talkie jak co.
O, tak. Dobra, dobra. To ja będę wam podpowiadał. O, tu lampa była. A, to później.
I będziesz tepał jak co.
Tak.
Eee, I latarkę dla autystyka.
A jak tepać wybraną osobę?
No po prostu kamerą.
Kamerą stawiasz.
A.
Kamerą. Czerwony jest powrotny, a...
Ej, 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 ej.
No widzisz, czerwony jest powrotny.
Aha.
Czerwony jest, czerwony jest powrotny na statek, a żółty jest do środka budynku.
Tylko że czerwo, jak się tepać z czy do, to zostawiacie itemy. O, zapomnieliście?
A skąd to wiesz?
No bo pamiętam, wyrzuca co macie w ekwipunku. Więc tak chyba nie będzie działać.
Żeby nie było zbyt O P.
Zobaczymy.
To jest chyba, żeby uratować przed dednięciem.
No, dobra, pierwsze co, to zbieramy itemy i lecimy.
A gdzie lecimy?
<laughs> Stoję przy tym prysznicu. Udaję, że się myję. <laughs> Na Marsa poleciałem.
Okej.
Wyłącz ten prysznic. Dobra, chodźcie po walkie-talkie.
Wyłączyłem. Dobra.
Dobra, co się stało z autystykiem? W środku jest.
Chyba się tepnął.
No.
Ty spróbujesz teleportem?
Dobra, ja tam idę.
O nie.
No nie, bo jest cooldown.
A tu też widzę łopata została po nim.
<laughs> Cooldown jest. Obserwujmy, możemy go chwilę poobserwować. A jak tam krąży? Dobra, idę tam. Jak co w kontakcie?
Szukaj. Okej.
Gdzie on jest? Weź mi powiedz, gdzie on jest na mapie.
No nie wiem dokładnie, bo nie pokazuje, gdzie ktoś z was jest. Nie ma żadnego punktu odniesienia. Błądzi, szuka wyjścia chyba.
Ja przed chwilą znalazłem Fire Exit, ale go nie widziałem.
No jak go w randomowe miejsce na mapie dupło, to co się dziwisz?
E, proszę otwórz drzwi o pięć.
Nie opłaca się, bo masz przejście naokoło. O, spotkacie się.
No chyba, że tak.
Tu P jeden mogę otworzyć, zanim jest złom.
E, dobra. Znalazłem. Ja pierdzielę, prawie w bidę się wjebaliśmy.
Brawo.
Dobra, jak co, autystyk jest na radiu już.
Get good. Łopata ci, autistic, tu została.
Przyniesiesz mi.
No nie. Autistic poprawi złom.
Po twojej prawej złom. Nie, nie tu. Nie, nie, nie. O tu dalej i... Tutaj zakończymy naszego odcineczka. Co dalej się wydarzy, musicie niestety troszkę poczekać. Z dzień, dwa. Tak, tak. Zobaczycie, co się dalej dzieje. Yy, powiem tak, że <laughs> za ciekawie nie będzie, bo coraz trudniej będzie zbierać złom. No ale też i fajnie będzie, będzie co oglądać, także yy, zapraszam yy, czekać na drugiego odcineczka, a zatem czas się ludzie będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkajcie górę, dobre komentarze, ja proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry i gieruncji. A zatem cześć się z wami żegnam, także narka.